Otwieramy pierwszy sezon w Parku Kulturowym. Zapraszam wszystkich Państwa przed bramę główną przy warowniach do Parku Kulturowego.
Życzę wszystkiego najlepszego z okazji pięknego, wspaniałego Narodowego Święta Konstytucji trzeciego maja. Cieszmy się z tego dorobku naszych przodków. Bądźmy dumni, że w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, trzeciego maja, po czterech latach obrad Sejmu Czteroletniego uchwalona została Konstytucja. Pierwsza w Europie, druga na świecie. Jesteśmy z tego dumni i byli dumni również ludzie, którzy ówcześnie żyli i mieszkali w Rzeczypospolitej obojga narodów przed trzeciego maja, a od trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku już w Rzeczypospolitej Polskiej. Jakże trudno było uchwalić ten akt, świadczą różne opowieści, książki i wydarzenia, które wtedy miały miejsce. Różne środowiska, magnateria, szlachta i inni, duchowieństwo musiały się wtedy dogadać, ażeby zrezygnować z wielu przywilejów dla dobra Rzeczypospolitej, która niestety przez setki lat niszczona było, była poprzez warcholstwo, prywatę, przekupstwo. Konstytucja daje nam, szanowni państwo, ogromną lekcję i przesłanie. Konstytucja trzeciego maja. Zresztą bez znajomości własnej przeszłości trudno też budować dobrą przyszłość. Powinniśmy zadumać się nad tą przeszłością, która wtedy była stanowiona, nad tą radością, która wybuchła z tytułu tego, że żeśmy się zjednoczyli. Konstytucja trzeciego maja mówi również o tym, że są to akty zasadnicze dla danego państwa, jak Biblia. Sejm wtedy postanowił, że będzie się zbierał co dwadzieścia pięć lat jako Sejm Konstytucyjny, ażeby ewentualnie zapisy Konstytucji trzeciego maja zmieniać, bo ówcześni również wiedzieli, że sytuacja społeczna, polityczna się zmienia i można ten akt zmienić, ale dopiero w określonym momencie. Nie można go łamać. I do dziś to przesłanie jest bardzo istotne. Powinniśmy szanować prawo ustanowione przez przedstawicieli narodu. Powinniśmy jedno, się jednoczyć, wzajemnie szanować, wspierać.
Bo cóż, dzisiejsze święto Matki Boskiej też o tym mówi. Ona wzywa nas wszystkich do tego, żebyśmy razem modlili się o to, ażeby ojczyzna była wolna, ojczyzna była silna, bo to tylko i wyłącznie, szanowni państwo, od nas zależy. Zwiedzajcie nasz gród, to co jest zaczątkiem, bo będziemy to rozbudowywać. Park Kulturowy Korycin Milewszczyzna jest naszą dumą, a jednocześnie nadzieją na lepszą przyszłość i pokazaniem tego, co tu się działo przez ponad tysiąc lat istnienia państwa polskiego.